Przez ostatnie lata produkcje o superbohaterach zdominowały kino, a patrząc na ranking wszechczasów pod względem box office'u, w pierwszej dziesiątce znajdziemy aż 4 superbohaterskie filmy. Z każdym kolejnym rokiem ilość tego typu produkcji rosła, aż doszliśmy do obecnego momentu, w którym ewidentnie odczuwalny jest przesyt i widoczna jest tendencja spadkowa pod względem jakości i popularności. Natomiast w tym materiale zobaczymy, jak ten okres wyglądał w świecie gier i czy superbohaterowie podbili również serca graczy. Zacznijmy od serii Batman Arkham, która była prekursorem i udowodniła, że gry o komiksowych postaciach mogą być topowymi produkcjami. Wyróżniającym się elementem wszystkich odsłon serii był innowacyjny na tamten moment system walki, tak zwany Free Flow Combat System, który tworzy bardzo płynną walkę, ponieważ możemy łatwo zmieniać cele naszych ataków, po drodze unikając i parując nadchodzące uderzenia. Jest to typ walki, który jest łatwy do zrozumienia, natomiast tworzenie długich serii ciosów, nie otrzymując po drodze żadnych obrażeń, jest już niemałym wyzwaniem. Sami pewnie spotkaliście się już z podobną walką w innych grach, natomiast właśnie gry z serii Batman Arkham były jednymi z pierwszych wykorzystujących i dopracowujących tą mechanikę do takiego poziomu. Poza tym fabuła, klimat miasta Gotham, ciekawe misje i możliwość zmierzenia się z wieloma przeciwnikami znanymi z komiksów były również atutami tej produkcji. To wszystko sprawiło, że cała seria ma obecnie status kultowej. Warner Bros. Chcąc powtórzyć ten sukces kilka lat później, wypuścił Gotham Knights, w którym to tytułowi bohaterowie muszą opanować miasto po śmierci Mrocznego Rycerza. Tuż przed premierą tej produkcji gracze zostali poinformowani o tym, że gra będzie działała tylko w 30 FPS-ach na konsolach. Dodatkowo sama produkcja miała spore problemy techniczne na premierę i niestety była tylko cieniem serii Arkham. Dodanie do tytułu looter shooterowych mechanik nie wyszło najlepiej i w Gotham Knights pełno było powtarzalnych misji pobocznych, nudnego grindu, drzewko rozwoju postaci stało się przepakowane, sama walka dużo straciła przez przeciwników, którzy stali się gąbkami na uderzenia. Chyba taką najjaśniejszą częścią tej gry jest fabuła, która ma swoje momenty. W tytule jest też dostępny koop. Produkcja nie okazała się hitem i została raczej szybko zapomniana. Ale nie jest to jedyna tego typu gra, bo takich tytułów o grupce bohaterów, które są looter shooterami, jest więcej. I chociażby na początku obecnego roku dostaliśmy tytuł Suicide Squad Kill the Justice League od twórców kultowej serii Arkham. I tutaj również napotkamy nieciekawe misje, grind i słaby rozwój naszych postaci. Dodatkowo gra jest jeszcze usługą, więc oczywiście nie zabraknie w niej mikrotransakcji, które w grze za ponad 300 zł są bardzo słabe. Porównując wygląd miasta z serią Arkham, to produkcja z 2024 roku wypada dosyć blado. Walka jest chaotyczna i niesatysfakcjonująca, a niestety w tym tytule jest jej dość sporo. Ja też nie rozumiem doboru głównych postaci, bo przynajmniej ja z czwórki głównych bohaterów kojarzę tylko Harley Quinn, ale może być to po prostu moja nieznajomość świata DC. Pozytywnymi aspektami tej produkcji są cutscenki oraz dobry stan techniczny na premierę. Według twórców gra będzie wspierana i naprawiana w przyszłości, Ale ciekawe, jak to długo potrwa, ponieważ patrząc na statystyki na Steam, w Suicide Squad gra dość mało graczy, a ich liczba będzie raczej tylko spadać. I żeby nie było, tego typu wpadki nie wydarzają się tylko w uniwersum DC, bo Marvel również ma taki tytuł, a jest nim Marvel's Avengers. Gra posiada tryb dla pojedynczego gracza, który był raczej najlepszą częścią tej produkcji, natomiast cała gra była skupiona wokół trybu multi, który polegał na bezsensownym grindzie. Tutaj również mieliśmy do czynienia z chaotyczną walką, natomiast część bohaterów zostało dobrze zrobionych, różnorodnie pod względem swoich zdolności, ale na przykład Spiderman, który pojawił się po premierze, w porównaniu ze Spider-Manem od Sony, wygląda tragicznie. Przez to, że jest to gra usługa, były w niej również mikrotransakcje, które w późniejszym czasie twórcy zaostrzyli, wprowadzając elementy pay to win. Twórcy usunęli je pod naporem krytyki graczy, natomiast sam fakt dodania tego świadczy o desperacji wydawcy przez nieudaną premierę. Tytuł po 30 września 2023 roku został wycofany ze sprzedaży. Porażka tego typu produkcji osobiście mnie cieszy, ponieważ był to czysto korporacyjny produkt, totalnie antykonsumencki. Przejdźmy teraz do dużo lepszej produkcji, czyli Marvel's Guardians of the Galaxy. Jest to single player, w którym wcielając się w Star-Lorda przeżywamy z grupką superbohaterów kosmiczne przygody. Produkcja dostała bardzo pozytywne oceny od graczy i krytyków. Gra posiada dobrą i wciągającą fabułę. Interakcje między grupką głównych bohaterów są świetne. W czasie gry odwiedzamy wiele pięknych lokacji. Co do rozgrywki, to sterujemy tylko Star-Lordem, natomiast możemy wydawać rozkazy grupce naszych towarzyszy, które są takimi super zdolnościami. Możemy ich użyć w czasie walki i eksploracji. A sama walka bywa czasami trochę nudna, ponieważ strzelanie ze spluw Star-Lorda nie wymaga od nas celowania oraz one same nie zadają za dużych obrażeń, więc często walka polega na unikaniu pocisków i czekaniu, aż cooldowny na umiejętności naszych towarzyszy oraz nasze się skończą. Natomiast te umiejętności można też dość ciekawie łączyć. Niekiedy będziemy musieli podjąć jakąś decyzję, ale takie wybory wpływają tylko na najbliższe wydarzenia, bo gra jest raczej liniowa. Produkcja niestety nie osiągnęła wielkiego sukcesu, dość szybko pojawiła się w Game Passie, natomiast ja wam polecam tą grę, szczególnie gdy jesteście fanami filmów o Strażnikach Galaktyki. Pozostając w świecie Marvela, to bardzo ważnymi tytułami, jeśli chodzi o produkcje superbohaterskie, są Spider-Many od Sony, a dokładnie od Square Enix. Do tej pory dostaliśmy jedynkę Milesa Moralesa, który jest trochę takim DLC sprzedawanym jako osobna gra, oraz dwójkę. Twórcy świetnie wykonali poruszanie się człowiekiem pająkiem po mieście i to jest naprawdę niesamowite, że samo przemieszczanie się jest tak przyjemne i w mojej opinii to najlepszy element tych wszystkich produkcji. Dodając do tego walkę, która jest dość podobna do tej z serii Arkham, otrzymujemy niezwykle płynny i przyjemny gameplay. Co do misji, to w pierwszej części zadania poboczne były bardzo powtarzalne i nudne, natomiast twórcy poprawili się w tej kwestii W drugiej odsłonie, gdzie dostaliśmy dużo ciekawsze sidequesty. Fabularnie, przynajmniej moim zdaniem, wszystkie gry z tej serii wypadają raczej przeciętnie, mi pod tym względem najbardziej przypadł do gustu Miles Morales. Wizualnie każda odsłona trzyma wysoki poziom, szczególnie dwójka budzi wrażenie, która jest prawdziwym next genem i ogrywanie tej produkcji na PS5 ze wszystkimi funkcjami pada od Sony to świetne doświadczenie. Każda z odsłon tej serii była sporym sukcesem i dla przykładu dwójka sprzedała się już w liczbie ponad 10 milionów kopii. A przypomnijmy, że pojawiła się pod koniec zeszłego roku. W 2013 i 2017 roku pojawiły się gry z serii Injustice. Były to bijatyki z bohaterami w świecie DC. Obie produkcje zebrały dobre oceny od recenzentów oraz graczy. Za gry odpowiadają twórcy najnowszych odsłon Mortal Kombat, więc w niektórych kwestiach gry Injustice są do nich podobne. Bijatyki to dość niszowy gatunek, więc produkcje te nie stały się jakimiś wielkimi hitami. Kolejną ciekawą produkcją, tym razem w świecie Marvela, jest Marvel's Midnight Suns. Jest to taktyczna gra RPG skupiająca się na turowych potyczkach pomiędzy zadaniami. Możemy budować relacje z innymi superbohaterami, spędzając z nimi czas, na przykład rozmawiając. Gra spotkała się z raczej dobrym odbiorem. Takie elementy jak fabuła oraz walka są atutami tej produkcji. Natomiast tytuł posiada też dość słaby początek, przeciętną grafikę oraz mocno ograniczony system tworzenia własnego bohatera. Jakiś czas po premierze dowiedzieliśmy się od szefa Take-Two, że produkcja nie sprzedała się najlepiej. Natomiast produkcją, która odniosła sukces, jest Marvel Snap, czyli karcianka, której atutem są szybkie i nieprzewidywalne rozgrywki. Gra otrzymała nagrodę na gali The Game Awards 2022 za najlepszą grę mobilną roku. Produkcja w samym sklepie Play została pobrana już ponad 10 milionów razy. I to już wszystkie gry, o których chciałem powiedzieć. Oczywiście jest więcej gier superbohaterskich, które pojawiły się na przestrzeni ostatnich lat. Natomiast te wymienione w mojej opinii są najważniejsze oraz pokazują ogólną sytuację tego typu produkcji na rynku. Odpowiadając na pytanie z tytułu materiału, to superbohaterowie raczej nie podbili świata gier, tak naprawdę tylko kilku grom udało się odnieść naprawdę znaczący sukces. W ostatnich latach byliśmy świadkami nietrafionych pomysłów, jak tworzenie gier usług, looter shooterów. Z drugiej strony niektóre produkcje mimo dobrych ocen i opinii graczy okazywały się zawodem pod względem sprzedaży. Napiszcie, czy w któryś tytuł z poruszanych w tym materiale graliście, jakiej produkcji tutaj zabrakło oraz jaka jest według Was najlepsza gra o superbohaterach. A ja się będę z Wami żegnał, do usłyszenia.